Hey, something looks different about you two.
Hej, coś się u was zmieniło. Macie nowe opony?
Did you get new tires?
Świetnie wyglądacie, chłopaki. Powinniście poprosić Romana o namalowanie błyskawicy. Wtedy wyglądalibyście tak jak ja.
Mateusz, bo ja nic nie rozumiem, co mówisz.
GIOVANNI!
Hello, my friend.
Witaj, przyjacielu.
I am
Jestem jego przyjacielem.
Nice to meet you, Giovanni.
Miło cię poznać, GIOVANNI. Jestem Zygzak. Ty jesteś tym słynnym włoskim samochodem wyścigowym?
Nice to meet you, Lightning. It was so nice of all of you to dress up like me.
Mam na imię Zygzak. Miło cię poznać. Zygzak, miło z waszej strony, że wystroiliście się tak jak ja. Nie wystroiłem się tak jak ty.
Famous race car, too.
Jestem Zygzak McQueen. Też jestem słynnym samochodem wyścigowym.
Ah, yes, of course. You're the famous Lightning McQueen.
No tak, no jasne. Ty jesteś tym słynnym Zygzakiem McQueenem.
I did not realize.
Nie wiedziałem.
You know, I'm looking forward to our race.
Bardzo się cieszę, że będziemy się ścigać.
You are a hero to me.
Jesteś moim bohaterem.
I'm so embarrassed.
Tak mi wstyd. Jestem twoim wielkim fanem.
I'm such a fan of yours. Really?
Serio?
Wow, thanks.
Rany, dzięki.
I cannot wait for our race together.
Nie mogę się doczekać naszego wspólnego wyścigu.
It will be such an honor.
To będzie dla mnie zaszczyt.
I will count the hours till then.
Zacznę odliczać godziny do startu. Nic się nie stanie, jeśli zrobimy rundkę dla wprawy, prawda?
No harm in a little practice, We can all race together.
Wszyscy możemy się ścigać.
That would be fantastic.
Byłoby fantastycznie.
Ty, a może to
Słyszysz, Luigi? On jest moim fanem. Co wy na to, chłopaki, żebyście startowali w moim zespole?
What do you say, guys? You want to race on my team?
Jako pismo, to.
Co muszę zrobić, żeby tu wszystkim zaimponować?
What do I have to do to impress folks around here?